Wśród trudnych pytań, które stoją przed ludzkością, nie ma trudniejszego niż takie, które zawiera się w formule głupota czy sabotaż. I właśnie na takie pytanie spróbuję dzisiaj odpowiedzieć, bo do takich pytań, dokładnie wedle tej formuły należy pytanie, które pani redaktor Justynie Dobrosz-Oracz z Gazety Wyborczej zadał był minister Czarnek. Zostało to, Państwo pewnie słyszeli, ja na wszelki wypadek króciutko streszczę sytuację, która została przedstawiona w mediach Agory jako przejaw męczeństwa pani Justyny Dobrosz-Oracz, ponieważ pan minister zachował się oczywiście rzeczywiście karygodnie z punktu widzenia podręczników savoir vivre, mianowicie odpowiedział pytaniem na pytanie. Pani redaktor go zapytała, czy zamierza wprowadzić ustawę, która zakaże uprawiania seksu dla przyjemności, a pan minister zamiast odpowiedzieć zapytał, czy pani jest głupia, czy pani udaje. Nie, czy pani jest głupia, czy pani tylko tak mówi. Wbrew pozorom dotknął w ten sposób pan minister naprawdę sprawy fundamentalnej. Ja też często zastanawiam się, czytając kolejne pomysły, które się pojawiają w propagandzie obozu lewicowo-liberalnego, czy to jest jeszcze na poważnie, czy oni naprawdę uznali, że nie drożyzna, nie węgiel, nie kryzys energetyczny, nie uchodźcy, nie wojna, nic w ogóle nie jest tak naprawdę tematem, który Polaków rusza, tylko trzeba wymyślić taki temat, żeby wszystkich ruszyło, żeby zmobilizować do walki z rządem, na przykład, że rząd chce zakazać ustawą uprawiania seksu dla przyjemności. Czy tam po prostu siedzą <laughs> ludzie, którzy w pewnym momencie wstaną, ujawnią się sławnym gestem i powiedzą: panie prezesie, meldujemy wykonanie zadania tutaj zgodnie z wytycznymi pańskimi. Latamiśmy kompromitowali to wszystko, aż zapewniliśmy Prawu i Sprawiedliwości piątą kadencję, bo ludzie nie są zadowoleni z tych rządów, ale jak widzą taką opozycję, to nie mają innego wyjścia niż po raz kolejny je poprzeć. No nie wiemy. Po prostu nie wiemy. Ale jest dobra pomoc. Państwo tego nie wiecie, bo Państwo nie szukacie prawdopodobnie, przepraszam, nie wszyscy, ale myślę, że większość z Państwa nie obcuje z bańką tą internetową, gdzie są ci najbardziej, najbardziej nieprzejednani, można powiedzieć, żołnierze wyklęci liberalnej lewicy, żołnierze wyklęci antypisu, którzy tam gdzieś w końcu walczą z takimi ludźmi na czele jak Roman Giertych, który gdzieś tam w bunkrze, podobno w Toskanii, w piwnicy się ukrywa już prawie pół roku przed polskim wymiarem sprawiedliwości, bo pisowcy go chcą aresztować i postawić mu zarzuty. Nie, to <laughs> postawili mu zarzuty, tylko pan mecenas wtedy zemdlał. No, nieważne, gdzieś tam w każdym razie ukrywając się niczym Aleksiej Nawalny z Łagru regularnie wysyła rozmaite tweety, w których obwieszcza Polakom, że prawdziwe poparcie dla opozycji to jest 60%, a dla PiSu tylko 10% albo nawet 5%, powołując się na super tajny, bo nikt inny poza nim nie słyszał, jakiś społeczny ośrodek badania opinii publicznej, gdzie objaśnia nam te korzenie tych wszystkich spisków, na przykład spisku Jarosława Kaczyńskiego z Władimirem Putinem w celem dokonania rozbioru Ukrainy. Gdyby nie Giertych, nie wiedziałbym, nie wpadłbym na to, że kiedy Jarosław Kaczyński wzywa do tego, aby wojska NATO weszły na Ukrainę z misją pokojową, to chodzi mu tak naprawdę o to, żeby Lwów odebrać od Ukrainy. A z drugiej strony mam Tomasza Lisa, który też odkąd został usunięty, stracił swoją trybunę w Newsweeku. Na Twitterze chyba ze 40 notatek dziennie wysyła, różne rzeczy demaskując. Do jednej z demaskacji wrócę, ale Państwo z tym nie obcują. A gdy Państwo obcowali, to Państwo zauważyli, że PiS, ta hydra, te macki wszędzie wyłażą. Nie tylko tam, gdzie się ludzie ich spodziewają. One wyłażą właśnie na przykład w tych mediach, które są siłą rozpędu uważane za antypisowskie. A tymczasem chodzą na sznurku pisowskim. Szukacie Państwo dowodów? Proszę bardzo. Piotr, tak, Lis wyleciał, tak, to już wiecie, o tym żeśmy mówili. Piotr Kraśko został zniknięty z anteny. Już go na bezterminowym urlopie, podobno już go w TVN-ie nie zobaczymy. Teraz zniknął kolejny niepokorny, Piotr Najsztub. Został usunięty z anteny Radia Tok FM, gdzie prowadził taką audycję, w której, przypomnę, dywagował ze swoimi gośćmi, jakby należałoby dać wpysk panu premierowi, a właściwie nie tylko premierowi, ale prezesowi TVP, już nieaktualnemu od paru dni, ale wtedy jeszcze aktualnemu. No i teraz Piotr Najsztub wyjaśnia, że zdjęcie z anteny jego programu, jakkolwiek oficjalnie tłumaczone jego marną słuchalnością, musiało być częścią politycznej nagonki pisowskiej, do której się Radio Tok FM włączyło. A ta nagonka przypomina, czy on to przypomina, że Robert Tekieli użył takiego niefortunnego sformułowania w twicie odstrzelić Tuska i że wszystko, co potem się stało przeciwko Najsztubowi, to chodziło o przykrycie tego, że wzywał do przemocy Robert Tekieli, a on, Najsztub, padł niewinnie ofiarą tej nagonki, do której się Radio Tok FM przyłączyło z oportunizmu i strachu przed PiS-em. Ale właśnie teraz pytanie, jak to Radio Tok FM? Przecież Radia Tok FM większościowym udziałowcem jest spółka Agora. A co? A spółka Agora to <laughs> dla bywalca tej bańki, że co się Państwu wydaje, że spółka Agora to jedynie jest pisowska?
Przecież Adam Michnik zdemaskował, co to za ludzie są w zarządzie spółki Agora, tak? Oni chcieli od Gazety Wyborczej, żeby ona pokazała im listę tych setek tysięcy cyfrowych prenumeratorów, którymi się chwali Gazeta Wyborcza, a Gazeta Wyborcza powiedziała, że oni nie dadzą tej listy, bo to jest, prawda, ci ludzie, pewnie by ta lista wyciekła i pisowcy by ich jakoś prześladowali. No tu oczywiście zarząd Agory, zdaje się, niecnie próbował swoje prawdziwe postępowanie objaśnić takim wydumanym pretekstem, że z ich wyliczeń wychodzi, że coś nie ma tych prenumerat cyfrowych, że to jest jakaś fikcja i dlatego chcieliby to zweryfikować, bo tu oni są odpowiedzialni za pieniądze. Ale Gazeta Wyborcza wiedziała, o co chodzi, tak? Chcą zdobyć listę tych najbardziej zajadłych, <laughs> przepraszam, najbardziej bohaterskich wrogów walczących z reżimem, żeby ich tam prześladować. Nie dali tej listy, więc zarząd Agory zwolnienia jakieś, no pamiętacie Państwo, no to rzeczywiście to gdzieś wyciszono, przypadek, nie sądzę, ale kto to jest Agora, to już wiemy, a teraz <clears throat> w Agorze jest Radio Tok FM, które z jednej strony zrzuca z anteny niezłomnego, niepokornego Piotra Najsztuba, stale będącego obiektem agresji, jakieś staruszki mu się rzucają pod samochód, prawda, jakieś nagonki prasowe, że jeździł bez prawa jazdy, bez badań technicznych, że wyrok, delikatnie mówiąc, niesprawiedliwie łagodny i tego bohatera się zdejmuje z anteny, a z drugiej strony no, puszcza się audycję typu mojej ulubionej audycji w Tok FM-ie Biuletyn Rewolucyjny, który zależy, z której strony spojrzeć. Ze strony Kazimiery Szczuki, o też, prawda, jedna z bohaterek minionego tygodnia, o której można zadać to samo pytanie, co pani Dobrosz-Oracz po jej sławnym wywiadzie z wiceministrem Jabłońskim. Więc z punktu widzenia pani Szczuki audycja Biuletyn Rewolucyjny jest świetną audycją, wspaniałą, która promuje tę ideę w najczystszej formie feministycznej idei, ale z drugiej strony <laughs> ktoś może powiedzieć, i ja obawiam się, że takich jest większe, że to jest kabaret po prostu, a raczej jest to jakaś żałosna parodia, która takie bzdury tam wygadują, że to ono całkowicie ośmiesza i to radio, i feminizm, i lewicę jako taką, no i te sprawy największe, jaka jest walka z PiS-em. I no, niech Państwo te kropki połączą. Dodam jeszcze jedną kropkę, bo obiecywałem, że przywołam tu demaskację, którą Tomasz Lis zrobił. Otóż Tomasz Lis, proszę Państwa, zauważył, zaalarmował, zdemaskował, że Radio Z, pisowskie Radio Z, tak się Państwo wydaje, że spółka Eurozet nie jest pisowska. To nie. Radio Z zaprosiło do rozmowy profesora Roszkowskiego, autora sławnego podręcznika Historia i Teraźniejszość. I to do rozmowy z kim? Z Bogdanem Rymanowskim. Wiecie Państwo, że jest Bogdan Rymanowski. Jak nie wiecie, to czytajcie Giertycha, czytajcie Lisa.
Czytajcie Hannę Lis, bo to jest ciekawe. Tomasz Lis zdemaskował Radio Z i Hanna Lis na swoim Twitterze też jednocześnie zdemaskowała Radio Z, że to jest hańba, pisowski pomiot w ogóle i ona protestuje. I też się zastanawiam, czy to nie jest jakiś fajny temat dla Pudelka albo innych serwisów plotkarskich, jak walka z PiS-em połączyła byłych kiedyś skłóconych małżonków, że oni znowu na tej barykadzie razem w czułym objęciu w tego Roszkowskiego i w to Radio Z, które nie przypadkiem zauważa Lis, które się nazywa Z, a litera Z to się Państwu z czym kojarzy? Na jakich czołgach, znaczy czyim symbolem jest teraz litera Z? I co, przypadek? Nie sądzę. Ktoś powie, że ale przecież to pochodzi od tego, że to się najpierw nazywało Radio Gazeta, bo to było Radio Gazety Wyborczej i to potem skrócili na Radio Z. A ja się pytam, ale co to za gazeta? Gazeta, która wysyła panią Dobrosz-Oracz, żeby zadawała ministrowi Czarnkowi pytanie dające mu okazję do ośmieszenia pani redaktor, uznania jej przez zdrową większość społeczeństwa za idiotkę i w ten sposób skompromitowania całej sprawy, no bo jeżeli na równi z oskarżeniami o inflację, o drożyznę, o złe zarządzanie państwem, o rozkład struktur kryzysowych, które powinny zareagować w takiej sytuacji jak przyducha na Odrze, a nie zareagowały. Na jednym poziomie z tym umieszcza się pytania typu: wy chcecie zakazać ustawą seksu dla przyjemności, no to być może to ostatnie pytanie zostaje nieco dowartościowane, ale te inne pytania jakby uważacie Państwo w oczach większości społeczeństwa tracą na wartości. Oczywiście ta większość społeczeństwa jest nieuświadomiona. Ona nie rozumie, co tam naprawdę się dzieje, gdzie ta hydra pisowska już macki wetknęła, jak ona ze wszech stron otacza tych ostatnich bohaterów, Najsztuba, Lisa, Żakowskiego jeszcze nie, a przecież u Żakowskiego, Żakowski pozwolił, żeby Lisa mu Radio Tok FM wyrzuciło z anteny, tak? Więc już ten Żakowski to ja bym był ostrożny co do tego Żakowskiego, który tak się jakoś łatwo przyłączył do tej nagonki na Tomasza Lisa. Więc tych ostatnich tam w Sodomie sprawiedliwych, ostatnich tych niezłomnych, walczących z reżimem osacza ten PiS tak od wszystkich stron i trzeba o tym wiedzieć, co się dzieje. Dlatego ja serdecznie zachęcam do śledzenia mediów społecznościowych Tomasza Lisa, Hanny Lis, Najsztuba, zwłaszcza Romana Giertycha, który bardzo dużo podaje świetnych faktów, a jak co on nie podaje, to jeszcze Jan Piński podaje, jest cała tam plejada takich wybitnych, rozmaitych bohaterów walki z tym reżimem. Wszystkich bardzo zachęcam, żeby to śledzili. A najbardziej tych, którzy studiują psychiatrię albo szukają materiału na jakieś prace naukowe z tej dziedziny.